Jeżeli Robert Lewandowski pojawi się na boisku w meczu ze Szwecją, to będzie grał z kontuzją. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat, między innymi na temat Mohameda Salaha, który wziął połowiczny rewanż na Sadio Mane. Leo Messi w końcu zagrał dobre spotkanie, tylko że dla reprezentacji. Znany włoski piłkarz chce zakończyć karierę. Premier League oraz Serie A blokują transfery z Rosji, a Paul Pogba mówi, że odpoczywa od Manchesteru. Te osoby, które w tym momencie widzicie na ekranie, wczoraj zdecydowały się zostać widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A jeżeli wy także interesujecie się piłką nożną, to pod tym filmem kliknijcie subskrybuj, na pewno nie pożałujecie. Wpadajcie do mnie na Instagrama oraz na Twittera, linki macie w opisie, a ja zapraszam do oglądania. Niestety nad głowami naszej reprezentacji były ciemne chmury, a teraz coraz bardziej gęstnieją. W formacji ofensywnej mamy naprawdę wielkie problemy. Już wiadomo, że nie zagra Arkadiusz Milik. Pewny nie jest występ także Krzysztofa Piątka, który w tym momencie walczy z czasem i lekarze robią co mogą, aby postawić go na nogi. Na domiar złego nie mamy w kadrze skrzydłowych z prawdziwego zdarzenia. Piotr Zieliński, który jest pomocnikiem raczej tym ofensywnym, nie ma za krzty formy i podobnie wygląda także przygotowanie Grzegorza Krychowiaka. Na papierze być może źle nie wyglądamy, no ale jeżeli wdamy się w te szczegóły, to cała sytuacja przyprawia wręcz o dreszcze. Niestety również Robert Lewandowski nie uporał się z urazem kolana, dalej odczuwa ból, no i jeżeli pojawi się on na boisku ze Szwecją, to być może będzie on kontuzjowanym napastnikiem. Tak napisał Sebastian Staszewski z Interii. Co z Robertem Lewandowskim? Kapitan wciąż narzeka na ból więzadła pobocznego w kolanie, ale sztab kadry jest przekonany, że zagra ze Szwecją. Możliwe jednak, że dziś Robert nie będzie trenował zespołem, zamiast tego trening indywidualny i wzmacnianie kolana. Jeżeli jego pojawienie się na boisku może doprowadzić do pogłębienia się urazu, to trenerzy i on sam powinni zdecydować na odpuszczenie tej rywalizacji. Dla nas to oczywiście wielka strata, w końcu Lewy jest najlepszym napastnikiem świata, ale co nam z niego, jeżeli nie jest w pełni zdrowy i będzie grał z taką psychiczną blokadą? Zdrowie zawsze musi być najważniejsze, a my i tak za parę lat będziemy musieli radzić sobie bez Lewandowskiego. Takie jest moje zdanie na ten temat. Jeżeli ma grać kontuzjowany, to to po prostu mija się z celem, a jakie jest twoje? Napisz na dole w komentarzu. A co do urazu Arkadiusza Milika, to we Francji martwią się, że nie weźmie on udziału w ważnym meczu ligowym Saint-Étienne. Zagrożony jest także jego występ w meczu Ligi Konferencji z P A O K Saloniki, który jest zaplanowany na siódmego kwietnia. Choć na tym kanale często o piłce w Afryce nie mówię, to tym razem po prostu wypada, bowiem sporo się tam dzieje. Niedawno zakończył się Puchar Narodów Afryki. W finale Senegal mierzył się z Egiptem. Ci pierwsi wygrali, no ale dopiero po serii rzutów karnych. Te dwie reprezentacje walczą także z sobą w parze o awans na mundial, a to oznacza, że do Kataru pojedzie tylko jedna z nich. Tak więc jest to wielka strata dla tego widowiska. Wczoraj zakończyło się pierwsze spotkanie tych reprezentacji i tym razem na korzyść Egiptu. Wygrali jeden do zera po bramce samobójczej zdobytej w czwartej minucie rywalizacji. Można powiedzieć, że tym razem rewanż wziął Mohamed Salah, ale tylko połowicznie. Do rozegrania pozostało drugie spotkanie zaplanowane na dwudziestego dziewiątego marca. Rewanż będzie niesamowicie zacięty.
A kto waszym zdaniem z tej pary wywalczy awans na mundial? Tym razem będzie cieszył się Mohamed Salah, czy być może tak samo jak po finale Pucharu Narodów Afryki Sadio Mane? Dajcie znać na dole w komentarzu. Reprezentacja Mali jeszcze nigdy na mundialu nie zagrała i prawdopodobnie w Katarze też się nie pojawi. Muszą w dwumeczu pokonać Tunezję, ale wczoraj pierwsze spotkanie przegrali jeden do zera. Tak naprawdę to o tym meczu bym nic nie mówił, gdyby nie to, w jaki sposób padła ta bramka. Jak się okazało, był to gol samobójczy, jednak nie było to takie zwykłe przypadkowe trafienie. Obrońca spanikował i podał mocno do bramkarza, który wyszedł z bramki i go tam nie było. E właśnie za takie błędy płaci się surową cenę i tak być może będzie w tym przypadku. W pozostałych meczach Kamerun przegrał z Algierią jeden do zera. Demokratyczna Republika Kongo po jeden zremisowała z Maroko, a bez bramek zakończyła się rywalizacja Ghany z Nigerią. Od dwóch lat reprezentacja Argentyny pozostaje niepokonana. Z nimi ostatnio nie poradziła sobie także reprezentacja Wenezueli, która w eliminacjach do mundialu przegrała i to aż trzy do zera. Ten mecz Albicelestes mogli potraktować jako trening, ponieważ już dawno zapewnili sobie awans na Mistrzostwa Świata. Choć Messiemu w Paris Saint-Germain kompletnie nie idzie, to pokazał się w tym meczu z dobrej strony. Zdobył ostatniego trzeciego gola po przecudownej asyście Angela Di Marii, czyli swojego klubowego kolegi. Zresztą on sam trzy minuty wcześniej trafił do siatki rywali. Włoskie media, a dokładnie La Repubblica podaje, że Ciro Immobile na dniach ogłosi zakończenie kariery reprezentacyjnej. Jest to oczywiście pokłosie tej niespodziewanej porażki z Macedonią Północną i tym samym nieuzyskania promocji do gry na mundialu. We Włoszech z tego powodu prawie ogłoszono narodową żałobę. W końcu dla nich to coś więcej niż sport. Krytyka, która spadła na piłkarzy, była ogromna i właśnie niektórzy jej nie wytrzymują. To właśnie krytyka ze strony narodu sprawiła, że Ciro Immobile chce zakończyć przygodę z drużyną narodową. Podobno czuje, że to kibice obwiniają tylko jego za to niepowodzenie. Być może ktoś z was mieszka we Włoszech, to napiszcie, jak to tam tak naprawdę wygląda. Duża liczba piłkarzy Rosję już opuściła, między innymi Grzegorz Krychowiak, wielu innych jego kolegów z Krasnodaru, a na dniach być może i Sebastian Szymański odejdzie z Dinamo Moskwa. Zmienić klub chciał także Victor Moses, który w tym momencie występuje w Spartaku Moskwa. Ponoć on i jego agenci byli w stałym kontakcie z Burnley i już prawie tego transferu dokonano, ale w ostatniej chwili władze Premier League zablokowały tę transakcję pod zarzutem braku uczciwości rozgrywek. Ze zmiany prawa transferowego przygotowanej specjalnie przez FIFA, która zezwala na transfery z Rosji do siódmego kwietnia tego roku, nie zdecydowała się także skorzystać włoska liga. Oni także nie pozwolili klubom dokonywać transferów poza okienkiem transferowym. A waszym zdaniem takie postępowanie krajowych lig jest słuszne, czy jednak niekoniecznie? W końcu FIFA i tak odgórnie wyraziła na takie transfery zgodę. Dajcie znać w komentarzu, co o tym uważacie.
Paul Pogba swoją ostatnią wypowiedzią zdecydowanie mógł zdenerwować kibiców Manchester United. Podczas obecnej przerwy reprezentacyjnej zapytany został przez dziennikarza o swoje samopoczucie. Odpowiedział, że potrzebował odpocząć, zwłaszcza od Manchesteru, aby odzyskać energię i pewność siebie. No sami słyszycie, że to za dobrze nie brzmi. Jemu z końcem obecnego sezonu wygasa umowa i prawdopodobnie zrobi sobie przerwę, ale tę permanentną od United. Ja im kibicuję, jednak po części mu się w zupełności nie dziwię. On jest piłkarzem specyficznym, ma swoje humory, lepsze czy też gorsze okresy, które niestety bardzo często mu się zdarzają. Poza tym to w Juventusie nie zajmował się zbytnio kwestiami defensywnymi na boisku, a tutaj w Premier League po prostu musi to robić, a to neutralizuje wszelkie jego atuty w ofensywie. Po prostu nie da się być dobrym we wszystkim, a liga angielska jest taka, że wymaga zaangażowania w każdej chwili spotkania. Osobiste moje zdanie jest takie, że odejście Paula Pogby powinno być dobre dla niego, jak i dla całego Manchester United, ale to jest tylko moja opinia, a jaka jest wasza? Napiszcie w komentarzu. Upominaliście się o ten panel, go nie było od kilku dni, tak więc dzisiaj powracamy. A co nas dzisiaj czeka? Może tym razem nie dzisiaj, a w najbliższych dniach. W eliminacjach do mundialu w Katarze Stany Zjednoczone zagrają z Panamą, a Honduras zmierzy się z Meksykiem. Na wtorek zaplanowane są także mecze rewanżowe eliminacji do mundialu w Katarze, tylko te w Afryce. Tam Nigeria zagra z Ghaną. Senegal zmierzy się z Egiptem, czyli pojedynek Sadio Mane z Mohamedem Salahem, Algieria kontra Kamerun, Maroko zagra z Demokratyczną Republiką Kongo, a Tunezja powalczy z Mali. Nie możemy także zapominać o wtorkowym meczu Polska - Szwecja oraz Portugalia-Macedonia Północna. Kto waszym zdaniem w tych pojedynkach wyjdzie obronną ręką? Dajcie znać na dole w komentarzu. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli już go subskrybujecie, to sprawdźcie, czy macie zaznaczony dzwoneczek. Dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o każdym kolejnym filmie. Zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Wam się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!